Remont ulicy Wyszyńskiego zgrabnie idzie do przodu. Już niebawem przesunie się o kolejny odcinek, udrożniając jeden przejazd, ale jednocześnie zamykając następny.
Realizacja tej budowy przebiega planowo i zgodnie z harmonogramem. Jak Państwo wiecie, na dzień dzisiejszy wykonany został i puszczony do eksploatacji, wstępnej oczywiście eksploatacji, odcinek od granicy z Kłodawą do ulicy Dekerta i to funkcjonuje. Natomiast wykonawcy są na etapie końcowym drugiego etapu, który jest od ulicy Dekerta do ulicy Górczyńskiej. Faktem jest, że gdzieś za około 10-14 dni będziemy mogli uruchomić ten drugi etap, a więc puścić ruch już do ulicy Górczyńskiej i z powrotem, i wykonawca przystąpi do realizacji trzeciego etapu, którym jest zamknięcie, realizacja robót ulicy Wyszyńskiego na odcinku od Górczyńskiej do ulicy Owocowej.
Ruch, który zostanie puszczony za około 2 tygodnie, też będzie miał charakter tymczasowy i odbywać się będzie połową ronda przy ulicy Górczyńskiej.
Po to, żeby realizować drugą połowę i do ulicy Owocowej, i w tym zakresie są realizowane ostateczne elementy służące do oczyszczania wód opadowych, które prowadzone do tej pory są z całej dzielnicy Górczyńskiej, z ulicy Górczyn, z dzielnicy Górczyn i do rzeki Kłodawki. Te zbiorniki zielone, o których pani mówi, to są separatory, przez które całość ścieków opadowych, wód opadowych będzie wprowadzana do tych zbiorników, oczyszczana i jako czysta woda wprowadzana do Kłodawki. Te trzy zbiorniki wraz z całym oprzyrządowaniem będą zakopane w pasie od ulicy Wyszyńskiego do rzeki Kłodawki i na dzień dzisiejszy właśnie związane prace z tym trwają.
Przypomnijmy, w tym miejscu pojawi się kolejne w mieście rondo, którego zarys jest już widoczny. Jego druga część wybudowana zostanie podczas trzeciego etapu prac remontowych.